Cześć widzowie, witam was w moim pierwszym filmiku nagrywanym na P S-ie. Wiem, że trochę może szumić, ale dzisiaj wam przedstawię trzy proste retake'i. Um, daj łapkę w górę, jeśli chcesz um, pozostawić po sobie ślad. I przejdźmy do rzeczy. Pierwszym retake'iem będzie ten najbardziej podstawowy, pokażę go w zwolnionym tempie. Bez tej ściany. Tak i tak. To jest jeden z łatwiejszych retake'ów. Ale to nie jest moim zdaniem najłatwiejszy. Najłatwiejszy jest... Ja go pokażę w szybkim tempie. Nie wiem, czy mi się uda, bo długo go nie robiłem. Ja muszę się rozgrzać. A. Dobra. No to jest pierwszy retake. Trzeba mi idzie. Ale okej. Dobra, drugim retake'iem będzie taki. W zwolnionym tempie. Tak, tak, daszek. Tam. Tak, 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 tak. Możecie to nawet wcisnąć triple, ale to zależy od was. No to trzy będą. Um, dobra, to wam pokażę go. Wiem, głośny kilof. Jeśli się postawi schody, no to bezproblemowo też możecie tak zrobić. Pokażę go. Następnym trikiem będzie taki. Moim zdaniem on jest trudniejszy, bardzo trudny. A jeśli nie umiecie edytować triple, no to po prostu tak zróbcie. No i żeby prawa nie było, no to niech będzie luz.
W następnym odcinku pokażę wam mapę do aima. Tak, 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 tak. Dobra. No to jeszcze pokażę, jak się wbić do boksa. Sobie robicie tak. No i to was po prostu wepchnie do boksa. Nie wiem, możecie nawet iść bez skakania, to was przerzuci do boksa. No zobaczcie. Gdy będziecie tak robić, to tak, to tak trochę wolniej, a jak tak? Trochę szybciej. Ja mam w ogóle nowe ustawienia. Subujcie kanał Franek X Games. Fra Franek Games X Games. No dobra, nie będę przedłużać, więc cześć. Dobra, dobra, cześć.